tvPodkarpacie.pl.
Trwa walka o powstrzymanie degradacji transportu kolejowego w Bieszczadach. Po uruchomieniu wakacyjnych połączeń z Łupkowem i Medzilaborcami, kursach bieszczadzkiego Żaczka, Siekierezadzie, miłośnicy kolei zrzeszeni wokół akcji KochamKolej.pl stawiają sobie nowe wyzwania. Podejmowane działania nie pozostają bez echa, a świadczyć o tym mogą inwestycje na torach, jak choćby generalny remont, a właściwie budowa nowego wiaduktu w Komańczy.
Między innymi w tym miejscu mamy inwestycję wartą 1,5 miliona złotych, ale są jeszcze 4 inne lokalizacje, w których też poprawiamy stan techniczny obiektów, znosimy ograniczenia prędkości po to, żeby od przyszłego rozkładu jazdy, wtedy jak pociągi, mam nadzieję już uzgodnione ze Słowacją, będą przez przejście graniczne Łupków-Medzilaborce jeździć na Słowację. W ciągu tej linii 107 takich punktów, oprócz tych, o których wspomniałem, czyli tego w Komańczy i 4 innych, na których zakres i rzeczowy, i finansowy jest duży, bo za ponad 3 miliony złotych robimy te remonty, to jeszcze w 7 innych miejscach poprawiamy stan techniczny na obiektach stalowych, na wiaduktach, na mostach, po to, żeby te ograniczenia były jak najmniejsze albo ich wręcz w ogóle nie było na obiektach inżynierskich. Do niedawna nikt by nie pomyślał, że na linii 107 od Zagórza do Łupkowa będą takie inwestycje prowadzone, ale to był czas, gdzie rzeczywiście ruch pociągów był bardzo mizerny albo go nie było wcale. Inicjatywa KochamKolej.pl, która integruje wiele środowisk wokół kolei, spowodowała, że pociągi zaczęły po linii 107 jeździć.
Jak podkreśla Jerzy Zuba, który jest jednym z głównych inicjatorów wszystkich kolejowych przedsięwzięć w tej części województwa, inwestycje cieszą nie tylko pod względem transportowym, ale też społecznym.
To przecież nasi mieszkańcy mają pracę. W tym sukcesie gmina Zagórz miała swój udział. Przecież to nasza Rada Miejska jednogłośnie podjęła uchwałę w sprawie przystąpienia do Wojewódzkiego Funduszu Kolejowego, w którym znaleźliśmy się w grupie pierwszych samorządów.
Zuba jako pełnomocnik burmistrza do spraw kolei wspólnie z innymi wolontariuszami kampanii społecznej KochamKolej.pl bierze udział w pracach zespołu, który zajmuje się optymalizacją połączeń kolejowych, który to utworzono w 2015 roku przy Urzędzie Marszałkowskim Województwa Podkarpackiego.
Dzięki między innymi naszym staraniom i współpracy Urzędu Marszałkowskiego udało się 2 lata temu uruchomić ten pociąg najpierw do Komańczy, potem do Łupkowa i w końcu Okazjonalnie do Międzilaborec. Te wszystkie działania wykazały potencjał tej linii.
Akcje kochamkolej.pl nie skupiają się jedynie na wspomnianych liniach 107 i 108 oraz połączeniach ze Słowacją. Zespół myśli o wskrzeszeniu połączeń kolejowych ze Wschodem. Temu też służyła październikowa akcja Siekierezada, która polegała na odkrzaczaniu linii kolejowej numer 102. Docelowo odcinek ma być elementem większego pomysłu, czyli karpackiej transgranicznej kolei aglomeracyjnej.
Istotą tego projektu jest uruchomienie w oparciu o odtwarzane sukcesywnie stare szlaki kolejowe, takie jak PLK 102, 108, również 107, takiego systemu komunikacyjnego, który nazwaliśmy sobie Karpacką Transgraniczną Koleją Aglomeracyjną, koleją, która by była kompatybilna i komplementarna do planowanej inwestycji Rzeszowskiej Kolei Aglomeracyjnej.
Misją tego projektu w warstwie technologicznej byłoby zaprojektowanie i wdrożenie do seryjnej produkcji mikroszynobusu kolejowego, który obsługiwałby przestrzeń wspomnianej Doliny Kolejowej.
Przy bardzo niskich kosztach, przy dużym poziomie innowacyjności, jak również z naciskiem na ekologię. Tym naszym ambitnym, ale myślę, że realnym planom dobrze wróży zainteresowanie ze strony decydentów podkarpackich. Ten nasz szlak komunikacyjny jest już często nazywany małą kolejową Via Carpatią. Te szlaki kolejowe, które wiodą tutaj w obszarze przygranicznym, no są naszym atutem i trzeba to będzie wykorzystać dla pożytku regionu.
tvPodkarpacie.pl.